Dzień dobry, tak jak wspominałam ostatnio, dzisiaj na trening potrzebujemy dwie butelki wody. Ja mam zero siedemdziesiąt pięć, Wy możecie mieć oczywiście lżejszą półlitrową. Popracujemy nad rękoma, barki, e, biceps, ramiona. To, czego nie robimy przeważnie i o czym zapominamy, więc zapraszam serdecznie. Ok, na wstępie utwórz y, kąt prosty w ramionach, trzymając butelkę przed sobą i spróbuj unosić buteleczkę na wysokość barków. Super. Łokcie trzymają kąt prosty. Unosimy. Wydech i wracamy. Wydech i wracamy. Pięknie. Wydech. Super. Jeszcze cztery, trzy, pięknie, dwa i jeden. Pamiętamy o ustawieniu, tak jak zawsze. Mocny brzuch, kolana mogą być delikatnie zgięte, miednica do przodu. Super. Ok, utrudniamy. Kierujemy ręce do dołu i przyciągamy buteleczkę w stronę barków. Teraz pracuje nasz biceps. Pięknie. Góra i dół. Wydech spinamy i luz. Prostujemy łokieć do końca, to jest bardzo ważne, żeby mięsień pracował całkowicie na sto procent, żebyśmy go wydłużali. Super, jeszcze. Trzymamy mocny brzuch, oddychamy. Jeszcze trzy powtórzenia. Dwa. Pięknie. Jeden. Teraz praktycznie to samo, ale odwrócimy butelki w drugą stronę. I znów mamy osiem powtórzeń. Góra, hop i luz. Góra i luz. Góra i luz. Pięknie. Jeszcze góra, wydech. Oddychamy. I jeszcze cztery. Trzy. Znajdujemy się na siłowni, więc nic dziwnego, że takie odgłosy za nami. Pięknie. Jeszcze dwa. Jeden. Ok, to już teraz utrudnimy kolejne ćwiczenie. Mieliśmy unoszenie ramion do góry, ale spróbujmy odwrócić też barki. W dół i dół. Góra, góra. Dół i dół. Góra, góra, dół i dół. Zauważcie, że ja trzymam łokcie cały czas na wysokość barków. To już jest troszkę trudniejsze ćwiczenie, ale mam nadzieję, że z lżejszymi buteleczkami dacie radę bez problemu. Pięknie. Góra, góra, dół, dół. Super. Ok, kolejne ćwiczenie. Unosimy butelki Na wysokość, e, łokcie na wysokość naszych barków trzymamy w kącie prostym. Teraz otwieramy, zamykamy. Otwieramy, zamykamy. Otwórz, zamknij. Otwórz, zamknij. Wydech i powoli wróć. Wydech, powoli wróć. Wydech, powoli wróć. Ok, osiem powtórzeń wystarczy. I teraz ostatnie, kolejne ćwiczenie. Unosimy i przyciągamy łokcie w stronę żeber. Super. Góra i dół. Trzymając butelki, to jest takie niestabilne e, obciążenie, bo jednak ta woda nam się rusza w tych butelkach, więc tym bardziej musimy się skupić na napięciu mięśniowym, na oddechu. Super. Przeważnie lewa strona jest słabsza, więc musimy ją kontrolować. Cały czas oddychamy. Super, jeszcze cztery, trzy, dwa, wydech. Ostatni. Wow, super, ja już trochę czuję te moje ręce, więc mam nadzieję, że Wy też. Dziękuję Wam pięknie. Tak jak wspomniałam, jesteśmy na siłowni, więc kochani seniorzy, jeżeli macie ochotę, to już jesteśmy otwarci, także zapraszamy. Mamy też specjalny karnet dla Was od dziesiątej do piętnastej. Zatem zapraszamy, na pewno się Wami tutaj zaopiekujemy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.